Lubię zaczynać dzień po swojemu. To chwila, kiedy mogę usłyszeć siebie, zanim świat zacznie mówić głośniej. Każdy dzień to inna historia. Wchodząc w nowe wnętrza, szukam nie tylko przestrzeni, ale duszy. To, co robię, wymaga uważności, wyczucia, czasem instynktu. Tu nie trzeba wiele mówić. To wszystko dzieje się między oddechem a ruchem. Uczę się zaufania, spokoju i cierpliwości. Nie zatrzymuję się w połowie drogi. W pracy i w życiu idę do końca. Zawsze z sercem, bo to właśnie pasja i determinacja tworzą prawdziwą siłę.